Chusta nie musi być skomplikowana. Chusta jest naprawdę bardzo prostym i łatwym urządzeniem. W zasadzie tak naprawdę kawałkiem materiału, który dobrze zawiązany, bardzo dobrze będzie podtrzymywał naszego malucha, uwolni nasze ręce, da nam możliwość zrobienia wszystkiego, tak naprawdę co chcemy, do czego nas ogranicza dziecko. Krótko opowiedzieć o zaletach noszenia tak naprawdę się nie da, bo zalety są olbrzymie zarówno dla dziecka, jak i dla rodzica. Rodzic przede wszystkim ma wolne ręce, można spokojnie sobie zrobić kanapkę, obiad, poczytać książkę, a także zrobić dużo innych czynności wokół siebie w domu. Można spokojnie dojechać wszędzie komunikacją miejską, bo nawet w metrze, gdzie teoretycznie jest miejsce dla wózków, stoją tam po prostu rowery. Chusta długa wiązana, około 5 metrów tkaniny, specjalnie utkanej właśnie na potrzeby chusty. I to jest bardzo ważne, o czym trzeba pamiętać kupując chustę, że ona musi być specjalnie utkana. To nie jest zwykła bawełna czy zwykły len, to jest specjalnie utkany materiał, który jest tak stworzony, żeby odpowiednio pracować podczas noszenia dziecka. Chusty kółkowe, które są bardzo proste w obsłudze, bo tak naprawdę zakładam ją tylko na jedno ramię, odpowiednio sobie reguluję jej długość i wkładam do niej dziecko. Dziecko można ułożyć z głową po stronie kółek albo z główką po przeciwnej stronie niż kółka. Są one bardzo dobre i bardzo wygodne dla mam, które karmią.
Mhm.
Dlatego, że w tej chuście jakby bardzo łatwo można się osłonić przed światem i spokojnie, swobodnie nakarmić maluszka. W tym wiązaniu, które będziemy teraz wiązać, czyli w kieszonce, ten środek chusty ląduje nam mniej więcej na wysokości pępka.
Mhm.
Chustę krzyżujemy sobie na plecach i od tyłu układamy sobie na ramionach, tak, żeby zrobić sobie wygodne szelki.
Mhm.
To jest mniej więcej taka baza do tego, żeby włożyć do tego dziecko.
Mhm.
Trzeba zostawić odpowiednią ilość miejsca na dziecko, mniej więcej na dłoń. To się sprawdza.
Mhm.
I jakby chusta jest już gotowa do tego, żeby włożyć do niej maluszka. W związku z tym biorę swojego dzidziusia i układam go od razu w takiej pozycji, w jakiej ono ma być w chuście. Najlepiej na wysokość całusa w czółko. To się sprawdza i to naprawdę działa. Dzięki temu nie będziemy mieli dziecka zbyt nisko ani zbyt wysoko. Muszę naciągnąć na całe dziecko chustę.
I szybkim ruchem zdjąć z główki. Ten nadmiar chusty tutaj pod pupą podciągam dziecku jak najdalej. Tak wkładam między siebie a dziecko, tak żeby cały kręgosłup na całej długości był dobrze zabezpieczony.
Mhm.
Ściągam chustę bardzo mocno z jednej i z drugiej strony, tak, żeby dziecko było naprawdę mocno otulone chustą. Między chustę a dziecko musi być trudno włożyć rękę. Nie może być żadnych luzów, tak, żeby naprawdę ten kręgosłup był równo podtrzymany.
Mhm.
Chusta musi działać jak druga skóra tak naprawdę.
Mhm.
Kiedy mam już pewność, że chusta jest naprawdę dobrze dociągnięta, układam chustę wzdłuż dziecka, krzyżuję pod pupą, cały czas trzymam naprężony materiał, żeby mi się nie poluzowało i wiążę sobie na plecach na podwójny węzeł. Kiedy już tą chustę zawiążę, muszę skontrolować, czy na pewno wszystko jest jeszcze raz dobrze zawiązane, czy nóżki są na pewno podkulone, czy plecy są wygięte w łuk, czy dziecko mi się zbyt mocno nie przekrzywiło w jedną lub w drugą stronę.
Mhm.